Dziś nagrywam odcinek z Minecrafta na telefonie. No kompletnie na telefonie, a gram na P S cztery. Nie ma mikrofonu, to więc nie mogę na transmisji to robić. Niestety nie mogę, bo wtedy yy, niestety jakoś tak idzie, że ja nie mam mikrofonu, nie mogę gadać wtedy. A tak to mogę przez telefon i to chyba będzie lepiej. Później będę mógł z mikrofonem, jak będę miał. Okej. Początkiem naszym jak zawsze jest y, zrobienie drewna. Okej. Kopiemy drewno, drewno, drewno. Mam dwa, tylko dwa gigabajty wolne. Więc nie wiem, ile uda mi się nagrać. Serio, okej. Mamy już pięć drewna i zaraz będziemy mieli sześć. Super. Okej. To i to weźmy sobie. To będzie seria Minecraft Survival. Będziemy w tym Minecrafcie Survival jakby. Minecraft Survival. Będą części różne w końcu, bo tak to niby mówię, a będzie jeszcze część następna. Nie robiłem w prezencie, zrobiłem z Worldboxa. Teraz nagrywam z Minecrafta i tak chyba będzie zawsze. Okej, więc gdzie by się tu rozbudować? Jak myślicie? Bo ja myślę, żeby rozbudować się... Ja chyba wiem, że wy słyszycie, że ja na padzie. Chyba słyszycie to, co nie? Takie coś. Słyszycie, co nie? Spróbuję ciszej, ale chyba to was tam nie przeszkadza. Więc okej. To będzie dobre miejsce, tam będziemy mieli taki wykop. Ja już wiem, gdzie będziemy mieli bazę. Tutaj schodki takie można sobie wychodzić, a... O, ja już wiem gdzie. Ja już wiem jak. Będziemy mieli bazę. To już wiem. Okej. Róbmy sobie od razu tak. Okej. Od razu tak. Raz, dwa, trzy. Szybko idziemy po drugi kilof. I kopiemy kamień. Yy, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, przydało się te osiem. Robimy sobie piecyk na speedrunie normalnie. Ok. Idziemy se po żelazo. Było gdzieś tam. Teraz już jesteśmy prawie, o. Kopiemy se żelazko. O, nagrywa się. Tak. Zaraz pewnie się wyłączy nagrywanie ten w KineMaster. Utro. Takie utro jest jakby outro. Jak jest intro, to też jest utro. I outro to będzie następna kolej. I w KineMaster zrobię montaż taki, żebym jak się włączy, bo mało pamięci. Okej.
To już może się przepalać, tylko dwa tam były iks de. Okej. Pyk, pyk, przepala się. Tutaj mamy węgiel, węgiel, węgiel. Teraz chyba z tego węgla będzie tak. osiem. Tak? Nie? Tak myślałem. osiem. Okej. Więc niech tyle węgla przepala. My będziemy... Akurat jednego mi zabrakło. Żeby sobie zrobić już taki, żebym mógł sobie diamenta jakiegoś wykopać. Okej. Inaczej tu nie będę budował chyba domu. Serio. To jest za słabe miejsce. Tutaj najpierw pozbieram łup. A dopiero jak pozbieram łup, to dopiero wtedy będę robił to, co mam. Gdzie ja patrzę? Już nie ma to. Okej. Przepala się. Poczekamy se. Zostawcie lajka w górę i suba. Lecimy po dwadzieścia subów. Brakuje tylko pięć. Chyba się wyrobicie. Zależy, jak wam się podoba. Ja was nie zmuszam. To wy decydujecie. Dobra. Chyba tyle wystarczy, co nie? No, wystarczało, okej. A po co to zrobiłem? Spyta, chyba się pytacie pewnie. Sobie w myślach albo tak po prostu na głos. A powiem, że później się przyda, bo mogę z lewej, z pierwszej do drugiej sobie szybko przechodzić i sprawdzać. Jak tutaj zobaczę, to tamtą stroną tu przejdę. Tutaj sobie jeszcze jeden mostek i drabinę na dół zrobię. Albo nie, po prostu pójdę na jedną. Super, prawie bym zginął. To już muszę sobie spawn pointa zapomniałem zapisać przecież. Przecież. O, nagrywa się dalej. I dobra. What the f... Co? Ej, widzowie, to pięć minut się nagrywa? Czekajcie. Co? To się pięć minut nagrywa. To się pięć minut nagrywa. What the f... To się pięć minut nagrywa. Aha. I X D. To się pięć minut nagrywa. Okej. Czemu ja zaskoczyłem? Ja już byłem przy swojej bazie. Co ja zrobiłem? Bo właśnie nie. Chyba wiem, co odwaliłem. Jak to będzie błąd, który popełniłem, to się wkurzę.
Jeśli tak to będzie wyglądało. Okej. Ten zrobimy tak. Patrzcie. Tak. I zaraz się ponownie, zaraz serię ponownie się pokażę. Czekajcie.